Witam wszystkich. Na takie fundamenty, wylewki różnego rodzaju możemy zrobić samemu beton. Beton naprawdę bardzo mocny.
Zobaczcie, ja mam tu najmocniejszy, jest pięćdziesiąt dwa i pół. Do dobrego betonu potrzebny będzie żwir, piasek. Piasek taki musi być gruby. Hmm, nie taki miał. Żwirek, gramatura od dwóch do ośmiu i dając trzy takie składniki i odpowiednią ilość wody, jesteście naprawdę w stanie zrobić dobrej jakości beton, który będzie naprawdę porządnym betonem. Bez betoniarki. W samej tacce pokażę Wam, że jest to możliwe. Beton będzie naprawdę dobrej jakości. Zobaczcie, tu są wiadra dziesięciolitrowe. Ja to robię sobie na jakimś chodniku, na kawałku betonu. U mnie akurat na kostce, ją później wyczyszczę. Daję takich wiader dziesięciokilowych pięć. A więc zasypuję. Teraz dwa i pół wiadra piachu. Zrobię taką sobie tutaj dziurę. Wrzucam worek cementu. Jak wieje, to musicie to delikatnie robić, żeby wam wiatr nie wywiał. I teraz musicie to wszystko sobie pomieszać. Jest to trochę pracochłonne, ale pięć minut. Dobrze jest pomieszać to na sucho. Nie dokładajcie wody, bo wam się cała kostka ubrudzi. A wodę dołożycie albo w tacce, albo bezpośrednio gdzieś w jakimś karterce. Ważne jest, aby dokładnie to wymieszać wszystko razem i było równomiernie rozprowadzone. Czyli żwir, piasek i cement.
Widzicie, to musi być naprawdę dobrze wszystko połączone, wymieszane, czyli gruba frakcja z drobną. I dopiero wtedy wyjdzie naprawdę bardzo mocny, dobry beton. Teraz dzielimy to na pół. Zobaczcie, jak jest równo wymieszane. To ma wyglądać jak, zawsze porównuję, jak salceson. I teraz leję sześć litrów wody. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne. sześć litrów na połowę tego betonu. Razem jest potrzebne dwanaście litrów. Jest sześć litrów. Zalewam sobie i uzupełniam tą połową cementu, którą tutaj mamy. Zobaczcie, co już sobie mieszam. I uzupełniam kolejną sypką częścią. Chcecie, żeby to był beton wodoszczelny, mocniejszy. Używacie plastyfikatorów. Ja akurat mam taki do betonu. Daję tutaj pół litra na pięćdziesiąt kilogramów cementu. W moim przypadku tyle lat to robię. I daję pięć takich nakrętek, mniej więcej wzrokowo. I mieszamy to wszystko razem. Pamiętajcie, żeby jak najmniej wody dolewać. Dolanie wody to jest naprawdę ostateczność. Tu jest trochę jeszcze wody. Naprawdę beton taki półsuchy. Jest dużo mocniejszy, też taki rzadki. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest możliwe uzyskanie tak mocnego betonu sposobem domowym, bez betoniarki, jeśli tylko zachowacie wszystkie proporcje, jakie są potrzebne do wykonania tego betonu. Pamiętajcie, wody jak najmniej. Nie może być takie, że ten beton jest taki mokry, pływający.
Zobaczcie, taki beton w takiej konsystencji to jest najmocniejszy beton. Jego jeszcze trzeba trochę parę razy poprzemieszać szpadlem, grabiami i będzie naprawdę bardzo mocny beton na fundamenty, na wylewki. Idealny. Beton praktycznie wymieszany. Te kamyczki nie mogą być widoczne, muszą być tak fajnie oklejone cementem. Różnego rodzaju, widzicie, takie patyczki, nie patyczki nie mogą znajdować się w dobrym betonie. To jest taka, to jest taka konsystencja, zobaczcie. Zobaczcie, idealne. Jak go rzucicie, woda praktycznie nie wypływa. Można go zatrzeć. I to jest idealny beton na wylewki, na posadzki. Taki praktycznie jak kupny z betoniarki. Teraz trafia do szalunku. I zobaczcie, taką, takim gotowym betonem. Ma taką konsystencję, zobaczcie. To jest dla mnie najlepszy beton. Zobaczcie, wlewam sobie do wykopu wcześniej przygotowanego, wyłożonego folią. Leciutko ubijam. Taki beton trzeba zawibrować. Jeśli nie macie nic do wibrowania urządzenia, to po prostu robicie jakąś szpilką, szpadlem. Brzydko to wygląda, ale taka folia naprawdę fajnie zabezpiecza. Taki beton przed wilgocią. To jest beton jeszcze wodoszczelny z dodatkami. Ładnie nie musi być, aby było szczelnie.